Późną październikową porą od rana w siodle przez cały szary i głuchy dzień przemierzałem pod nisko zawisłą na niebie przytłaczającą powałą chmur ponure i odludne okolice. I zmierzchało już, gdy ukazał się wreszcie mym oczom smętny dom Usherów. Nie wiem z jakiej przyczyny, ale gdym tylko go ujrzał, przeniknął mnie przeraźliwy smutek. Powiadam przeraźliwy, albowiem doznania tego nie łagodziła owa poetyczna, a co za tym idzie, na poły powabna aura, w jakiej przedstawiają się nam zazwyczaj nawet najsroższe w przyrodzie obrazy grozy czy spustoszenia. Ciąg dalszy opowiadania Edgara Allana Poe Zagłada domu Usherów 10 maja o godzinie 22 na strychu Centrum Kultury Zamek. Spotkajmy się na ulicy Książek. Zaprasza Maciej Kucharski z Radia Merkury.